Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Rise of the Tomb Raider. W dzisiejszym odcinku i lecimy uratować Johna, wyjść do bloku więziennego. Także kochani, lecimy ratować Johna, naszego przyjaciela. Jak dobrze już wiecie, zdobyliśmy atlas z powrotem. I tak, musimy przedostać się w tamtą stronę, także lecimy, biegniemy. O kurde. Takie przygody tylko z Larą.
Przechodzimy do kolejnego etapu operacji. Przygotujcie się do
Dobrze by było go po cichu załatwić.
Ktoś tu jest!
O. Prawie po cichu. Ale ważne, że jest załatwiony. Znaczy ja tutaj nie mam nic do zebrania. Czasami ja wiem, pewnie przy takich akcjach nie ma, aczkolwiek ja jak zwykle szukam. No. Czekam z liną, okej. Podpowiedzi czasem się przydają. Powiem, że nie. Dobra. Tutaj nic nie ma, także lecimy tu. O kurde. Ale akcja. Jak zwykle. O kurde. Dobra. Dobra, biegniemy tu. O, już mamy, patrzcie, kolejnego, którego musimy załatwić.
Że macie wszystkich więźniów i zabijcie ich, nie zabierać.
Pięknie. A, okej. Przebiegniemy się tutaj. O, tam jest plecak. Patrzcie, patrzcie, chyba z drugiej strony, rozumiem. O, proszę bardzo. Co zdobyliśmy? Zaktualizowano mapę. Okej, dobra, ale lecimy ratować Johna. To jest w dzisiejszym odcinku najważniejsze, tak? Że lecimy, lecimy, lecimy. Trzeba uratować naszego przyjaciela. O kurde. Żeś nahałasowała. Dziwne, żeby cię nie usłyszeli. Ktoś jest to na bank cię usłyszał. Dziwne by było, gdyby cię nikt nie usłyszał. Znajdź Johna w bloku więziennym. Tak jest. Ale co, schodzimy tutaj na dół? O, proszę.
Tym razem podszedłem bliżej. Pomyślałem, że kiedy cię znajdę, będę mógł przekazać ci jakieś przydatne informacje. Na razie wiem tyle. Prowadzą tu jakąś operację. Coś dużego.
Setki mocno nieciekawych żołnierzy. Żadnych oznaczeń, nic. Wszystko odbywa się w tym starym rosyjskim obiekcie. Zdaje się, że to więzienie. Jeden z niesławnych obozów Gułagu. Laro, przyszedłem tu, bo myślałem, że potrzebujesz mojej pomocy, ale Chryste, to chyba nie było mądre posunięcie. Niedługo to ja mogę potrzebować ratunku. Mam tylko nadzieję, że żyjesz i mnie słyszysz. Zostanę tu tak długo, jak zdołam, ale robi się cholernie zimno. Wkrótce będę musiał znaleźć jakieś schronienie.
Kurde. Masakra, powiem wam. Cholera, Johna, w co ty się u diabła wpakowałeś dokładnie niebezpieczeństwo. Kurczaczki, dobra, lecimy. Lecimy chłopa uratować. Kurczę, starał się wszystko sprawdzać, kontrolować, tak jak Lara przeważnie się stara.
Jesteś wobec niej bardzo lojalny. Imponujesz mi. Naprawdę. Nawet moja cierpliwość ma swoje granice. Mów, co wiesz. No dalej. Proszę. Proszę, nie.
Nie słuchaj go!
Robiłem tylko to, co uważałem za słuszne.
O szlak.
Przeszukać cele więzienne. Zabić wszystkich.
Przykro mi. Powinienem był zabić go, ale był bezbronny. Nie mogłem.
Nie powinieneś. Przepraszam, że wciągnęłam cię w to wszystko.
Myślałem, że dam radę.
Nadchodzą. Jesteśmy otoczeni.
Tym razem ja się tobą zaopiekuję.
Umiera. Nie mamy dużo czasu.
Zastaw drzwi.
O kurde. Odeprzyj atak trójcy.
Wszystkie oddziały zgłosić się! Musimy się z nią rozprawić.
Zbliżamy się do celu. Wiem, że lubisz czytać magazyny archeologiczne, ale proszę cię, jeśli napotkasz artykuł, który nie przedstawia mnie w zbyt przychylnym świetle, zignoruj go. Niektórzy po prostu nie rozumieją mojej pracy. Być może wręcz się jej boją. Jednak ich strach i głupota nie obchodzą mnie i nie powinny obchodzić ciebie. Wkrótce wszystko ci wytłumaczę, córeczko.
Przerażeni ludzie. Czy to była trójca? Nigdy mi nie powiedziałeś. Zresztą teraz to bez znaczenia. Znaleźli mnie. Teraz muszę się z nimi rozprawić.
No i załatwimy ich. No problem, przebraliśmy się w miarę, mam nadzieję, wygodny strój. Rzekłabym całkiem bojowy strój. Także lecimy tutaj. Pozbierajmy, co mamy do pozbierania. I lecimy uratować Johna przed tymi złymi ludźmi.
Kwatera, jesteśmy w pozycji i mamy kontakt wzrokowy.
Wyeliminujcie ich!
Spoko z tą strzelbą, to idzie nam całkiem szybko, jest, da się ją przeładować. Także spoko, tylko tutaj kurczę mało co widać. Do góry lecimy, okej, dobra. O kurde. Wstawaj, Laro. Jedziemy. No. Walka wręcz. Ha, ha, ha. No, cacyk. Dobra. Przeładujmy sobie. Mhm. Dobra, idziemy dalej.
Cel na widoku.
Tutaj nic. O, tutaj proszę bardzo.
Powtarzam, cel na widoku.
Okej, pozbierane.
Oddział czwarty, dołącz do przywódcy! Zajmiemy się tym!
Idziemy dalej. O, fuck.
Widzę sygnał! Gotowy do ataku!
Zrozumiałem! Do ataku!
O nie. Dobra.
Co tu się do cholery dzieje?
O, ten jest na żółto, to ja bym go mogła zdjąć.
Jestem otoczona. Muszę być ostrożna.
Okej. Jeden ściągnięty. Zobaczmy w tą stronę. Chciałabym ich wszystkich tak pościągać, ale wiadomo, nie zawsze się to uda. O. A dobra. Dobra. Przeładuj. O, ty! Trochę na ślep. Mhm. Oż ty, kurde, no nie pykło teraz, nie pykło. Trochę zamieszania sobie wprowadziłam tutaj.
Co się stało?
Zniknęła.
Dobra. Tam jesteś. Nie wiem, czy zdążę tak. O kurde. Mhm. O nie, nie, nie. Tak, no. Niedobrze. Za dużo ich tu. Dobra.
Co się stało?
Jeszcze raz.
Zniknęła. Musi być pod wodą. Miejcie się na baczności, nie może tam zostać wieczność.
Dobra. Dobrze byłoby i tak jednak pościągać pod tą wodą, bo sobie nie radzę. O. O. Fuck, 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 fuck. Mhm. Niedobrze. <laughs> Rzekłam bardzo niedobrze. No idźcie sobie stąd. Dobra. Dobra. <laughs> No to jest dobre, nie? Tak sobie pod wodą wszystkich chytać. Okej. Kolejny. Zdążymy, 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 zdążymy. Dobra. Mhm. Kolejny. Fajnie, fajnie. Tak, to sobie można zabijać, nie? Dobra. Jejku, no nie rozwalicie tego lodu, no nie oszukujmy się, no. Pięknie. Dobra, jak tam dwóch tylko zostało, to chyba bym mogła wyjść stąd. Tak myślę. O, całe szczęście, że może tutaj siedzieć i siedzieć pod tą wodą, aczkolwiek podejrzewam, że jest jej dosyć zimno. Dobra. To co, ostatni czy nie ostatni? O, jest jeszcze jeden tam, typ chodzi.
Poczekaj, aż oni przyjdą do ciebie.
Dobra.
Ten był ostatni.
<laughs> O kurde, trzeba było tak od początku.
Muszę wrócić do Johna. O Boże, nie. Johna. Johna.
Laro.
Jestem tu.
Laro. Posłuchaj mnie.
Spróbuj się nie ruszać.
Jeśli nie wyjdę z tego cało,
Nie mów tak.
słuchaj mnie. Nie możesz dalej siebie winić. Wszyscy dokonujemy wyboru.
Nie.
Jego koniec jest bliski.
Nie. Nie może zginąć.
Możemy mu pomóc.
Jak?
Musimy zabrać go do strażnicy, do Jacoba.
No mam nadzieję, że mu pomogą. Szkoda. Całkiem się przyzwyczaiłam już do Johna, żeby tak nagle go nie było.
Tylko Jacob może uratować Johna. Musi wrócić do obserwatorium. Jacob, on umiera.
Zajmę się nim. Pan cię strzeże. Pan twoim cieniem przy twym boku prawym. Za dnia nie porazi cię słońce, ni księżyc wśród nocy. Pan cię ochroni od zła wszelkiego. Pan będzie strzegł twego wyjścia i przyjścia, teraz i po wszystkie czasy. Przyciskaj ranę. Przygotuj go.
Jacob, postrzelili cię. Jesteś nim. Prawda? Jesteś nieśmiertelnym prorokiem.
Czuję ból. Można mnie zranić. Jestem człowiekiem. Brakuje mi tylko ludzkiego końca.
A boskie źródło?
Znalazłem je dawno temu. Naprawdę istnieje. I ma wielką moc. Ale nie jest boskie.
Więc okłamywałeś ich. Przez wiele pokoleń.
Nie jestem z tego dumny. Ale robiłem to, by ich chronić. Raz użyłem źródła do przedłużenia życia moich wojowników. Ale to był straszny błąd.
To ci, których widziałam w archiwach.
Gdy wrogowie zaatakowali Kitież, nieśmiertelni zrzucili lód z góry na miasto. Zginęło tysiące ludzi. Popełnili straszną zbrodnię, aby utrzymać władzę. Trójca zrobi to samo, ale na znacznie większą skalę.
To nie ty. Człowiek, którego znałam, nigdy nie skrzywdziłby swoich ludzi.
Nie rozumiem. To wszystko moja sprawka. A teraz nadchodzi koniec.
Ojcze! Ruszają się!
Będą próbowali przebić się przez lód.
Zatem jesteśmy zgubieni.
Nie. Musi być sposób, by ich powstrzymać. Jacob, mapa wskazywała ukryte wejście do miasta.
Ścieżka nieśmiertelnych. To zbyt niebezpieczne.
Nie mamy już czasu. Teraz nie mogę się poddać.
Jeśli zdołamy opóźnić Trójcę, będziemy mieć szansę.
Wezmę nasze wojska i zaatakuję ich na lodzie.
Nadszedł czas. Otwórz ścieżkę. Gdy będziesz gotowa, wejście znajduje się pod obserwatorium. Zrobię co w mojej mocy dla twojego przyjaciela.
<laughs> Powiem wam, co ja wam mogę powiedzieć. No. Jacob nieśmiertelnym się porobiło. Ach, zobaczmy, jak to dalej będzie wyglądać. Tutaj mam przejście, ale nic do zebrania. Dobrze.
Już czasem nie wiem, jak to skomentować. Planetarium. Dobrze. No i mamy cudowne świecidełko, po które ja już się udaję. O, dokładnie. Dobra. Wydawałoby się, że to by wystarczyło, tylko czy ja tam doskoczę? Tak. I hop. No, o kurde, niepotrzebnie. Niepotrzebnie tak zrobiłam. Także jeszcze raz. O. I ze spokojem. O, dokładnie. A tutaj nie możemy już tych grzybków zbierać. Także chodźmy. Aha, rozumiem. Tak. I tu do góry. Czy ja tam doskoczę? Nie wiem. No dobra. Tu skoczyłam, tam nie doskoczyłam. Ale w zasadzie tam chyba coś jest. Proszę bardzo. Wejdźmy tutaj, sprawdźmy. O, nie, nie, nie. Czyli nie mogę tam wejść. Kurde. A nie no, na pewno mogę. Kurczę, jeszcze raz. No nie. Coś mi to nie idzie. O, teraz. Kurczę. Ułatwia mi to życie. Okej, zaktualizowaliśmy sobie mapę. Przejdźmy do ogniska zatem. Nowy obóz, ceremonialna przełęcz.
Muszę tylko złapać oddech. To miejsce, Kitież, Jacob, nieśmiertelni. Jestem w biegu tak długo, że nie zatrzymałam się nawet, aby pomyśleć, czy wszystko to jest prawdziwe. Część mnie nie może w to uwierzyć, ale wiem, że Jacob mówił prawdę. Artefakt, który uczynił go tym, kim jest, kryje się tutaj. Znajdę go przed Trójcą. Żałuję tylko, że ojciec nie żyje, abym mogła podzielić się z nim odkryciem.
No cóż, no cóż. Ojciec z pewnością byłby zadowolony i szczęśliwy, przeszczęśliwy, że jego córka kontynuuje jego męczarnię. W cudzysłowie. Zadowolony. Czy chciałby takiego samego życia dla swojej córki? Nie wiem. Może by chciał, może by nie chciał. Nie wiadomo, jakby na to patrzył. Dobra, chodźmy tutaj. Troszeczkę surowców możemy zawsze pozbierać. Aczkolwiek ja już tam mam chyba pełno wszystkiego. Przynajmniej w większości.
Niesamowite.
Gdzie my jesteśmy?
Jacob, wchodzę. Czego mogę się tam spodziewać?
Moi ludzie nie byli tam, odkąd zamknęliśmy wejście. Wieki temu. Ale powinno być bezpiecznie. Przynajmniej dopóki nie miniesz planetarium.
To była część obserwatorium?
Zbudowane przez astronomów, nim nieśmiertelni pogrzebali stare miasto. Musisz użyć go, aby otworzyć wejście do Kitieżu.
O matko. Ale dobra, kochani, myślę, że to ogarniemy sobie w kolejnym odcinku, także serdecznie Was zapraszam. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!